W tym odcinku wracamy do elektroniki w motoryzacji, bo z tego co piszecie w komentarzach wynika, że wielu z Was chętnie ogląda odcinki o takiej tematyce. Ostatnio nawiązywałem do tego przy okazji rozwiązywania całkiem praktycznych problemów ze swoim samochodem, tym razem nieco teorii. Od razu mówię, że motoryzacja, mechaniczna budowa samochodów, na przykład ich silników, no nie jest moją najmocniejszą stroną, nie znam się na tym zbyt dobrze. Owszem, znam zasady działania silników spalinowych i elektrycznych, nawet trochę się tym interesuję, oglądam programy motoryzacyjne, ale absolutnie nie jestem ekspertem w tych sprawach, a nawet sama elektronika w motoryzacji jest dla mnie trochę egzotyczna, choć zdaję sobie sprawę, że jest to tylko pewna jej odmiana. Postanowiłem jednak spróbować i zrobić odcinek, a będzie on o czujnikach, jakie montowane są w samochodach, bo zawsze mnie interesowało, jak one działają, na jakich fizycznych zasadach, jak mierzą one różne fizyczne wielkości i jak zamieniają je na sygnały elektryczne. Myślę, że temat może być interesujący również, a może przede wszystkim dla tych z Was, którzy nie zajmują się na co dzień naprawami samochodów. Zajmiemy się zatem tematem czujników instalowanych w pojazdach samochodowych i skupimy się na czujnikach, które odpowiadają za działanie silnika spalinowego. Czujniki różnego typu instalowało się w samochodach no w zasadzie od początku istnienia motoryzacji. Nawet w starych, prostych konstrukcjach, jak na przykład w naszym rodzimym maluchu, znajdziemy kilka czujników, na przykład poziomu paliwa, ciśnienia oleju czy poziomu płynu hamulcowego. Oczywiście silnik w maluchu miał super prostą konstrukcję. W obecnie produkowanych samochodach mamy znacznie większą liczbę czujników różnego rodzaju, nawet jeśli wzięlibyśmy pod uwagę sam silnik spalinowy. No i właśnie w tym odcinku opiszemy sobie budowę i działania niektórych, podkreślam niektórych tylko czujników, które są odpowiedzialne za prawidłowe działanie współczesnego silnika spalinowego. Wymieńmy sobie kilka najważniejszych czujników, jakie spotkamy w konstrukcji silnika spalinowego, zarówno benzynowego, jak i silnika diesla. Będą to czujniki temperatury, mierzące temperaturę płynu chłodzącego, no i samego silnika, oraz mierzące temperaturę powietrza dolotowego, czyli tego, jakie trafia do silnika. Czujniki ciśnienia, na przykład czujnik ciśnienia oleju, ciśnienia paliwa oraz ciśnienia powietrza dolotowego. Czasem dochodzi jeszcze czujnik doładowania, jeśli mamy silnik wyposażony w sprężarkę lub turbosprężarkę. Dalej mamy czujniki położenia. Najpopularniejszy to oczywiście czujnik położenia wału korbowego, ale mogą także występować czujniki położenia wałka lub wałków rozrządu. Mamy czujniki spalania stukowego, no i wreszcie mamy sondy lambda badające stan gazów wydechowych. Oczywiście to nie wszystkie rodzaje czujników, w zasadzie to tylko ich część, ale na razie skupmy się na tych. Czujniki mierzące temperaturę płynu chłodzącego, oleju i samego silnika z punktu widzenia elektroniki są termistorami, czyli elementami zamieniającymi wartość temperatury na wartość oporu elektrycznego.
Zazwyczaj są to termistory typu N T C o ujemnym współczynniku temperatury, czyli takie, w których zmiana temperatury na wyższą powoduje spadek oporu czujnika. Są jeszcze termistory P T C o dodatnim współczynniku temperatury, ale używa się ich rzadziej, bo mają mniej liniowy przebieg zależności między temperaturą a oporem. Czujniki temperatury należą do grupy czujników parametrycznych, w odróżnieniu od grupy czujników generacyjnych, w których to pod wpływem zjawisk fizycznych jest generowane napięcie lub prąd elektryczny. Czujniki parametryczne zamieniają fizyczne wartości na parametry elektryczne, takie na przykład jak opór, pojemność czy indukcyjność. Czujniki łączą się bezpośrednio ze sterownikiem silnika i informują go o aktualnych temperaturach. W razie awarii czujnika temperatury sterownik silnika otrzymuje nieprawdziwe dane, na przykład stwierdza, że temperatura silnika wynosi minus trzydzieści stopni Celsjusza, co może wywołać nieprawidłową pracę silnika, no i powinno to wygenerować błędy w sterowniku oraz zapalenie się kontrolki check engine. Oczywiście czujniki temperatury mogą mieć różne zakresy pomiarowe. Jedne mierzą w zakresie powiedzmy od minus trzydziestu stopni do ponad stu stopni Celsjusza. Takie nadają się właśnie do mierzenia temperatury cieczy chłodzącej. Inne mogą mierzyć na przykład temperaturę katalizatora. No i tam zakres jest znacznie szerszy, bo katalizator i w ogóle cały układ wydechowy może osiągać znacznie wyższe wartości temperatur. Czujniki temperatury są montowane w różnych miejscach. Na przykład czujnik temperatury cieczy chłodzącej jest mocowany w korpusie kolektora dolotowego, najlepiej tam, gdzie korpus ma kontakt z płynem chłodzącym. Natomiast czujniki temperatury powietrza dolotowego są często montowane w tym samym kolektorze dolotowym lub w zespole wtryskiwaczy, no i czasem są one zintegrowane z przepływomierzem powietrza, do którego jeszcze wrócimy. Zazwyczaj czujniki temperatury mają dwa piny, dwa zaciski elektryczne. Jak zatem sprawdzić taki czujnik temperatury? Bardzo prosto, wykręcamy czujnik, podłączamy do jego zacisków omomierz, no i ogrzewamy go lub chłodzimy. Powinniśmy zaobserwować wyraźną zmianę oporu czujnika. Jeśli tak się nie dzieje, no to znaczy, że jest on uszkodzony. Bywają też czujniki z trzema lub więcej wyprowadzeniami, wtedy mamy masę, zasilanie oraz pin lub piny sygnałowe. Taki rodzaj czujnika ma wewnątrz zwykle układ elektroniczny lub po prostu dzielnik napięcia i zamienia wartość temperatury na wartość napięcia elektrycznego. Wtedy po podłączeniu zasilania i masy znowu ogrzewamy taki czujnik, żeby go sprawdzić, i na pinie sygnałowym powinno wyraźnie zmieniać się napięcie. Czujniki ciśnienia to kolejna ważna grupa. Są one stosowane do określenia na przykład ciśnienia powietrza w kolektorze dolotowym. Ponieważ ciśnienie to zależy także od wartości ciśnienia atmosferycznego, które zmienia się, zatem trzeba też mierzyć tak zwane ciśnienie odniesienia. W praktyce mierzy się różnicę ciśnień pomiędzy jego wartością w kolektorze oraz próżnią w komorze odniesienia, no bo jest ona potrzebna, aby ustalać właśnie bieżącą wartość ciśnienia atmosferycznego. No bo może się ono zmieniać nie tylko w zależności od pogody, ale również na przykład kiedy jedziemy samochodem w górach. Dzięki takim zabiegom Możemy mierzyć ciśnienie bezwzględne i z kolei na tej podstawie określić ilość, yy, czyli natężenie przepływu powietrza do silnika. Czujnik taki zwany jest czasem map sensorem, ale kiedyś zamiast niego był stosowany tak zwany przepływomierz powietrza, który służył do tego samego celu, ale działał zupełnie inaczej. Były dwa rodzaje przepływomierzy, yy, klapkowe oraz tak zwane termoanemometry. Te pierwsze działały na zasadzie pomiaru wychylenia specjalnej takiej ruchomej klapki, mechanicznie połączonej z potencjometrem. No i zmiana objętości przepływającego powietrza powoduje wychylenie tej klapki i zmianę oporu potencjometru, a co za tym idzie zmianę napięcia wyjściowego podawanego na dzielnik napięcia. Oprócz tego taki przepływomierz miał czujnik temperatury, który jest konieczny dla kompensacji pomiaru. Drugi rodzaj przepływomierza mierzy przepływ powietrza zupełnie inaczej. W kanale powietrznym mamy specjalny grzejnik, drut oporowy, przez którego przepływa prąd, oczywiście nagrzewając go do określonej temperatury. Musi być ona wyższa od temperatury otoczenia, zwykle jest to wartość około stu trzydziestu stopni Celsjusza. Powietrze, które przepływa przez czujnik, chłodzi nam ten drut lub płytkę i aby utrzymał on zadaną temperaturę, natężenie prądu musi wzrosnąć. I właśnie wartość prądu płynącego przez grzejnik jest miarą masy przepływającego powietrza. Sprytne. Czujnik tego typu ma przewagę nad klapkowym, bo nie zaburza, nie dławi przepływu powietrza w kanale. Ale wróćmy do klasycznego map sensora, czyli czujnika ciśnienia w kolektorze. Jak on jest zbudowany? Tutaj narysowałem jego uproszczoną budowę. Ciśnienie z kolektora dolotowego jest doprowadzane do przegrody czołowej czujnika, czyli do tej tutaj przegrody. No i oczywiście to ciśnienie oddziaływuje z nią, uginając ją mechanicznie, co wpływa na jej odkształcenie powierzchni, a ugięcie to działa na elementy piezoelektryczne, które tutaj są umieszczone. Poniżej przegrody czołowej znajduje się komora próżniowa. Tutaj jeszcze mamy taką warstwę elastyczną, która jakby ułatwia tej przegrodzie czołowej odkształcenie. A tutaj mamy komorę próżniową, zamkniętą od dołu tutaj tą płytką szklaną. Jest ona potrzebna, ta komora próżniowa jest potrzebna, aby kompensować zewnętrzne ciśnienie atmosferyczne. Czujnik działa zatem jak tensometr mierzący odkształcenie elementów czujnika, a tym samym różnicę ciśnień między kolektorem silnika a próżnią tutaj w komorze odniesienia. Map sensor zazwyczaj ma dwa lub trzy zaciski, dwa wtedy, kiedy odbieramy napięcie bezpośrednio z elementów piezo, a trzy zaciski ma wtedy, kiedy mamy dodatkowy dzielnik napięcia tutaj lub prosty układ elektroniczny i mamy wtedy trzeci pin, na którym następują te zmiany napięcia proporcjonalne do zmiany wartości ciśnienia. W samochodzie oczywiście mamy również czujnik ciśnienia oleju. Działa on na zasadzie mechanicznego odkształcenia membrany, podobnie jak tam było, ale tutaj działa na nią oczywiście ciśnienie oleju. Tutaj mamy Właśnie takie dwie odmiany czujnika ciśnienia oleju. No i membrana tutaj steruje w najprostszej wersji zwykłymi stykami elektrycznymi, to są te czerwone styki, czyli de facto taki czujnik jest tylko sygnalizatorem, monitoruje on, czy ciśnienie oleju jest prawidłowe, czy nie, ale są też y, czujniki, które mogą mierzyć ciśnienie oleju w silniku. Wtedy ta membrana zielona popycha nam element potencjometru lub element piezoelektryczny, podobnie jak było tam w M A P sensorze. No i w nowoczesnych samochodach stosuje się również czujniki oparte na trochę innych przetwornikach, czujnikach krzemowo-szafirowych, które charakteryzują się dużą niezawodnością oraz dokładnością pomiaru, czyli zamiany odkształcenia mechanicznego na wartość napięcia. Czyli tutaj zamiast tej zielonej membrany mamy właśnie taki element krzemowo-szafirowy, na który działa ciśnienie oleju. Takie czujniki pozwalają na dokładny pomiar wartości ciśnienia oleju i montuje się je zazwyczaj w pobliżu filtra oleju lub w bloku czy głowicy silnika. No i wartość tego napięcia generowanego jest podawana do sterownika silnika i sterownik wie, jaki zakres napięć odpowiada za właściwe ciśnienie oleju. Jeśli to napięcie przekroczy zakres w dół lub w górę, no to odpowiedni sygnał nas o tym zaalarmuje. No sprawdzenie sprawności czujników ciśnienia nie jest już takie łatwe, ale możliwe. Potrzebny jest y, multimetr. Zazwyczaj taki czujnik ma tylko dwa wyprowadzenia. Czyli dla czujnika z wyłącznikiem odpinamy od niego przewody, zapinamy na czujnik omomierz, no i dla wyłączonego silnika powinniśmy wykryć rozwarcie, a po uruchomieniu omomierz powinien wykazać mały opór. Dla czujników membranowych na pinie sygnałowym, czyli tych z potencjometrem na przykład, na pinie sygnałowym powinno zmieniać się napięcie, tak jak przy M A P sensorze. Kolejną ważną grupą są czujniki położenia mechanicznego. Dobrym przykładem dla tej grupy jest czujnik położenia wału korbowego. Jak wiemy, sterownik silnika powinien dosyć dokładnie wiedzieć, w jakim położeniu znajduje się obracający wał korbowy silnika, a w związku z tym, jakie położenie ma wałek rozrządu i zawory. Dzięki tym informacjom sterownik podaje na przykład dawki paliwa w określonych momentach oraz steruje zapłonem, no w silnikach benzynowych rzecz jasna. Tych parametrów oczywiście jest znacznie więcej. Na przykład na tej podstawie można wyznaczyć chwilową wartość obrotów silnika. Jak działa czujnik położenia wału? Bardzo prosto. Jest to czujnik indukcyjny lub czujnik halotronowy, współpracujący z kołem zębatym, zwanym też tarczą pomiarową, która jest mechanicznie oczywiście sprzężona z wałem korbowym. Tarcza pomiarowa może mieć postać szczelin w stalowym kole lub wystających prostokątnych zębów, a nawet zębów wykonanych z magnesów trwałych. Jak pewnie zauważyliście, czujnik taki musi mieć również możliwość określenia pozycji wału korbowego, dlatego w tarczy pomiarowej zęby nie są rozłożone całkiem równomiernie. Stosuje się pewną nieregularność, na podstawie której sterownik potrafi określić położenie tłoka numer jeden w cylindrze, no i określić na przykład kolejność wtrysków paliwa. Zasada działania czujników to generowanie impulsów w oparciu o zjawisko Halla. Na czujniku powstają impulsy napięcia kierowane do sterownika. No podobne impulsy generują czujniki z tradycyjną cewką, czyli indukcyjne, ale są one z reguły większe i mniej trwałe od czujników Halla. Jakie są objawy awarii czujnika położenia wału korbowego? No oczywiście zazwyczaj następują problemy z uruchomieniem silnika lub w ogóle on nie chce odpalić. Kiedy mamy czujnik indukcyjny, no to możemy zmierzyć jego cewkę po prostu omomierzem, ale w przypadku czujników Halla no nie wolno tego robić, bo go uszkodzimy. Często przyczyną awarii czujnika jest jego okablowanie, uszkodzone złącze lub zaklejenie czujnika opiłkami. Mogą zdarzyć się też awarie mechaniczne tarczy pomiarowej, no na przykład choćby wyłamane zęby lub uszkodzenie mechaniczne czujnika przez zęby tarczy. Podejrzany czujnik położenia wału najlepiej jest wymienić i obowiązkowo sprawdzić jego instalację. Ciekawą odmianą czujnika stosowanego w silnikach jest czujnik spalania stukowego. Ale zanim go opiszę, warto wspomnieć o tym, czym w ogóle jest spalanie stukowe. Otóż spalanie takie występuje wtedy, kiedy mieszanka paliwowo-powietrzna w silniku benzynowym wybucha w cylindrze silnika nie wtedy, kiedy tego chcemy. Czyli jeśli zapłon tej mieszanki jest zbyt wczesny lub zbyt późny niż normalnie. Może się też zdarzyć, że dochodzi do dodatkowych zapłonów mieszanki, czyli po lub przed normalnym cyklem zapłonu przez świecę następuje kolejny zapłon, już niekontrolowany. Wyobraźcie sobie, że tłok przemieszcza się w górę cylindra, w stronę głowicy, wszystkie zawory są zamknięte, no i zanim dotrze on do górnego, martwego położenia, dochodzi do niekontrolowanego zapłonu mieszanki. Tłok musi zderzyć się z ogromnym ciśnieniem przeciwdziałającym jego ruchowi. Może to mieć bardzo poważne konsekwencje. Mogą wygiąć się korbowody, cierpią panewki na wale korbowym, a nawet sam wał może się zdeformować, no nie mówiąc już o wybiciu dziury w denku tłoka. No na pewno spalanie stukowe nie jest zdrowe dla silnika i trzeba mu zapobiegać. Jakie są przyczyny spalania stukowego? Może być nimi słaba jakość paliwa, czyli paliwo na przykład o niskiej liczbie oktanowej, ale dzisiaj rzadko się to zdarza. No inną przyczyną może być źle ustawiony zapłon lub rozrząd. Do innych przyczyn spalania stukowego jeszcze wrócimy, a na razie zastanówmy się, jak walczyć właśnie z tym zjawiskiem. W tym pomagają nam właśnie specjalne czujniki. Ale skąd one wiedzą, że w silniku następują takie niepokojące objawy? Otóż czujniki spalania stukowego po prostu nasłuchują pracę silnika i na podstawie generowanego dźwięku potrafią wyłowić one cykle spalania stukowego, no i je zmniejszać lub eliminować całkowicie. Czujnik spalania stukowego jest pewnego rodzaju mikrofonem, akcelerometrem lub połączeniem obu. W praktyce jest to zwykle przetwornik piezoelektryczny, który wychwytuje nietypowe drgania bloku silnika lub dźwięki o wyższych częstotliwościach charakterystyczne dla spalania stukowego i zamienia je na impulsy napięcia. Czujnik jest montowany najczęściej w bloku silnika. W silnikach czterocylindrowych jest zwykle jeden taki czujnik, ale kiedy mamy na przykład silnik V sześć lub V osiem, gdzie jest więcej głowic, no to mamy dwa lub więcej takich czujników. Sygnał z niego już elektryczny jest przekazywany do modułu E C U, czyli do sterownika silnika, i jest on tam analizowany w czasie rzeczywistym, dzięki czemu spalanie stukowe jest wykrywane znacznie wcześniej, zanim usłyszymy je my jako stuki w silniku. No i w razie wykrycia takiego spalania stukowego sterownik stara się z tym walczyć, opóźniając lub przyspieszając punkt zapłonu lub odpowiednio dawkując paliwo do wtryskiwaczy. A wracając do innych przyczyn spalania stukowego, to tak na marginesie. Wydaje się, że stosując dobrej jakości paliwo oraz rozbudowane systemy wykrywania spalania stukowego, no wyeliminowaliśmy ten problem. Niestety okazuje się, że spalanie stukowe powróciło w nowoczesnych silnikach benzynowych pod nazwą L S P I. Nowe odmiany silników benzynowych o małej pojemności wyposażonych w turbosprężarkę i mające duży stopień sprężania cierpią czasem na tego rodzaju przypadłości, zwłaszcza przy małych prędkościach obrotowych, no mimo wyposażania je w nowoczesne czujniki i sterowniki silnika. Prawdopodobnie przyczynami niekontrolowanych zapłonów mieszanki mogą być osady, nagary gromadzące się w komorze spalania, które w wysokiej temperaturze mogą się żarzyć. Inną przyczyną może być olej silnikowy przedostający się do komory spalania, który mieszając się z powietrzem i paliwem zapala się, kiedy zostaje ściśnięty przez tłok jeszcze przed zapłonem świecy. O sondach lambda no, słyszał na pewno każdy użytkownik samochodu. Są to czujniki umieszczone w układzie wydechowym silnika, które mówiąc w uproszczeniu mierzą poziom tlenu w spalinach i informują o tym sterownik silnika odpowiednim poziomem napięcia. Dla nas to oczywiście nie są wystarczające informacje, na pewno chcielibyśmy się dowiedzieć trochę więcej. Zacznijmy od tego, co tak naprawdę mierzy sonda lambda. Wiemy już, że mierzy ona poziom tlenu w spalinach, ale po co? Otóż chodzi o to, żeby silnik spalinowy otrzymywał jak najczęściej odpowiednią mieszankę paliwowo-powietrzną, to znaczy w odpowiedniej proporcji. Dla silnika spalinowego taka idealna proporcja, zwana mieszanką stechiometryczną, wynosi jeden do czternaście przecinek siedem, czyli na jeden kilogram benzyny powinno przypadać czternaście i siedem dziesiątych kilograma powietrza. Ta proporcja to w istocie pewien niemianowany współczynnik oznaczany jako lambda, stąd nazwa tych sond. Dla silników diesla idealna mieszanka stechiometryczna jest nieco inna i wynosi około jeden do piętnastu i pół. Sondy lambda są właśnie po to, aby pomóc sterownikowi silnika na bieżąco kontrolować stan mieszanki, właśnie na podstawie między innymi wskazań sondy lambda lub sond lambda. Tych sond lambda jest kilka rodzajów. Pierwszym rodzajem są tak zwane sondy wąskopasmowe, zwane też binarnymi. Ich zadaniem jest pomiar zawartości tlenu w spalinach, ale wynikiem tego pomiaru są tylko dwa stany, czyli za dużo tlenu lub za mało tlenu w spalinach. Sondy takie mogą działać na zasadzie generowania poziomu napięcia lub poziomu oporu elektrycznego. Pierwszy rodzaj to tak zwane sondy cyrkonowe, najbardziej chyba popularne. Drugie zbudowane są z tlenku tytanu. Omówmy sobie działanie sondy cyrkonowej, bo moim zdaniem jest ona ciekawa. Sonda taka składa się ze specjalnych warstw.
które stykając się z jednej strony z powietrzem atmosferycznym, a z drugiej ze spalinami, tutaj mamy jakby w tą stronę lecą spaliny w rurze wydechowej, generują napięcie elektryczne w zakresie od około jedna dziesiąta wolta do około jednego wolta. Ale skąd to napięcie? Przyjrzyjmy się temu rysunkowi. Tutaj mamy rurę wydechową między tymi dwoma ściankami, którą płyną spaliny. Tutaj mamy nasz czujnik składający się z kilku warstw. Czujnik ten ma taki kształt, aby we wnętrzu gromadzić, tutaj we wnętrzu gromadzić dawkę zewnętrznego atmosferycznego powietrza. Od strony rury mamy specjalną warstwę ceramiki, tutaj ta warstwa to jest warstwa ceramiki, ochronna warstwa. Potem mamy cienką warstewkę platyny, to jest ta cienka kreska czarna. No i wreszcie mamy specjalną warstwę dwutlenku cyrkonu, to jest ta warstwa zakreskowana na kratkę, i kolejną warstwę platynową tutaj od strony powietrza. No i właśnie na obu tych końcach, na obu stronach tej warstwy z dwutlenku cyrkonu tworzy się nasze napięcie pomiarowe. Kiedy w spalinach mamy dużo cząsteczek tlenu, co świadczy o ubogim składzie mieszanki, to po obu stronach warstwy pomiarowej mamy mniej więcej tyle samo tlenu i cząsteczki, a w zasadzie jony tlenu nie przenikają w dużej liczbie przez ten dwutlenek cyrkonu, no i generowane napięcie jest niskie na poziomie właśnie jednej dziesiątej wolta. Natomiast jeśli w spalinach jest mało tlenu, to jony tlenu z powietrza przenikają w dużej liczbie przez warstwę pomiarową właśnie w stronę spalin tam, generując wyższe napięcie około jednego wolta. Czyli wartość napięcia elektrycznego jest miarą różnicy stężeń tlenu po obu stronach sondy. Czyli im większe stężenie tlenu w spalinach, tym niższe napięcie jest generowane. Sterownik silnika wykorzystuje poziom napięcia jako informację i odpowiednio odsteruje dawką paliwa do silnika, aby utrzymać mieszankę stechiometryczną. Ponieważ sonda tego typu może pracować prawidłowo w temperaturze dopiero od około trzystu stopni Celsjusza, no to sondy lambda muszą być wyposażone w grzałkę, która podgrzewa ją zaraz po uruchomieniu silnika. W przeciwnym razie musielibyśmy czekać, aż same spaliny to zrobią. Kiedyś w starszych samochodach no, bywały sondy lambda bez grzałki, no ale wtedy mieliśmy jeszcze takie rzeczy jak ręczne cięgło ssania i tak dalej. No stare czasy. Zwróćcie uwagę, że sonda cyrkonowa musi mieć specjalny otwór tutaj lub otwory, które będą wpuszczały do jej wnętrza powietrze z zewnątrz, powietrze atmosferyczne. Dlatego w czasie montażu lub, lub sprawdzania sondy trzeba uważać, aby nie zatkać tego dopływu. W przeciwnym razie sonda co prawda będzie działać przez jakiś czas, ale tylko do, do momentu, dopóki powietrze wewnątrz się nie zużyje. Drugim rodzajem sondy binarnej jest sonda oparta o tlenek tytanu. No, tlenek tytanu jest w istocie pewną odmianą półprzewodnika i jego przewodność czy też opór elektryczny zmienia się wraz z zawartością tlenu w otoczeniu. Nie będę tutaj opisywał szczegółowo jego budowy, powiem tylko, że taka sonda nie wymaga dostępu do referencyjnego powietrza atmosferycznego, no i zamiast generowania napięcia zmienia się opór elektryczny. Sondy takie są rzadziej stosowane niż cyrkonowe. Sondy binarne mają zazwyczaj cztery przewody. Są to dwa piny do grzałki i dwa do pomiaru właśnie tego napięcia lub oporu. Drugą dużą grupą sond lambda są sondy szerokopasmowe. Sondy binarne dobrze sprawdzają się w konwencjonalnych silnikach benzynowych, ale już dla silników diesla oraz na przykład dla sportu motorowego potrzebny jest nam bardziej precyzyjny pomiar gazów w układzie wydechowym. Mówiąc inaczej, czasem potrzebujemy, aby nasz silnik pracował poza optymalnym punktem stechiometrycznym, czyli żeby pracował na mieszance ubogiej lub bogatej. Dla tych potrzeb została skonstruowana szerokopasmowa sonda lambda. Tutaj mam taki fajny rysunek ze strony firmy N G K chyba i widać, jak to jest zbudowane. Nie będę tutaj szczegółowo opisywał budowy tej sondy, opiszę tylko jej działanie, bo to też wydaje mi się dosyć ciekawe. Mamy trzy komory. Mamy komorę pomiarową, to jest, to jest ta komora. Mamy komorę pompy i mamy komorę detekcyjną. Z lewej strony mamy, tutaj z lewej strony, jakbyśmy popatrzyli, mamy dostęp do powietrza świeżego, atmosferycznego, a z prawej strony, z tamtej strony są spaliny. Do komory detekcyjnej dostają się spaliny, bo tutaj mamy takie porowate przejście dyfuzyjne, one się tutaj dostają do komory detekcyjnej i oddziałują one z komorą pomiarową tutaj, tak jak to mieliśmy w sondzie cyrkonowej binarnej. Czyli im więcej tlenu będzie w spalinach, tym niższe będzie napięcie na zaciskach komory pomiarowej. No tak jak tam było. Ale tutaj jest jeszcze komora pompy. Co ona robi? Otóż stara się ona przez cały czas utrzymywać napięcie na komorze pomiarowej, czyli na tym tutaj woltomierzu jak gdyby, czyli to napięcie ona stara się utrzymywać około wartości czterdzieści pięć setnych wolta. Jak to robi? Otóż wymusza ona prąd, który płynie tutaj przez tą komorę pompy, która pompuje jakby pewną wartość tlenu do komory tej odniesienia. Taką, żeby napięcie mierzone w komorze pomiarowej było zawsze na poziomie czterdzieści pięć setnych wolta. I teraz mierząc natężenie, wartość tego prądu pompy, możemy w liniowy sposób określić w czasie rzeczywistym zawartość tlenu w spalinach. Na pewno rodzi się pytanie, czym jest ta pompa tlenu, która pobiera prąd. Otóż nie jest to oczywiście jakiś mechaniczny element, który działa na zasadzie mechanicznego pompowania, tylko działa to na zasadzie elektrolitycznego wymuszania przepływu jonów tlenu od katody do anody. A to pompowanie wymaga pewnego natężenia prądu, który jest właśnie mierzony przez sterownik silnika. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Sonda szerokopasmowa ma wtyczkę zazwyczaj sześciopinową. Mamy dwa piny dla grzałki, mamy pin dla pomiaru prądu właśnie, mamy pin dla pomiaru napięcia, mamy oczywiście masę, a gdzie pin szósty? Otóż jest tam jeszcze jeden specjalny rezystor kalibracyjny tak zwany, który jest dobierany dla każdego egzemplarza sondy i właśnie dla niego jest to szóste wyprowadzenie. Co nam to mówi? Otóż sondy szerokopasmowe wymieniamy razem z wtyczką, czyli nie ucinamy przewodów, bo wtyczka jest po prostu częścią sondy.
I na koniec dodam jeszcze coś o sondach lambda montowanych w układzie wydechowym za katalizatorem. Tamte oczywiście były wszystkie montowane przed katalizatorem od strony silnika. Ich budowa jest taka sama, też mierzą one zawartość tlenu w spalinach, ale pełnią one rolę diagnostyczną, czyli głównie sprawdzają stan samego katalizatora, a także sprawdzają pracę poprzednich sond lambda. Jakie efekty mają awarie sond lambda, tych przed i tych za katalizatorem, to nie trudno sobie wyobrazić. No zła praca silnika, spadek mocy, większe zużycie paliwa i tak dalej. Sondę lambda binarną łatwo przetestujecie, grzałkę możemy sprawdzić omomierzem, wartość oraz zmianę napięcia woltomierzem, a stan sondy wzrokowo. Kondycję sondy szerokopasmowej no nie jest niestety już tak łatwo sprawdzić w warunkach amatorskich. Opisałem Wam tylko kilka rodzajów czujników, jakie spotkamy w samochodzie, a właściwie przy silniku. No i zorientowałem się, że odcinek staje się już niepokojąco długi, a z założenia miał być krótki. Myślę, że sam temat sond lambda jest na tyle rozległy, że zająłby nam cały osobny odcinek. Piszcie w komentarzach, czy dobrze byłoby pociągnąć dalej temat czujników motoryzacji, czy też ten temat wywołuje u Was raczej ziewanie. Ale mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego w tym odcinku. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.